GS-y. Moje ulubione. Nie, jeden GS Adventure, dla mnie trochę za wysoki by był. I Ducati Enduro Multistrada. Bardzo widać, że to forma jest istotna. Nie chciałbym powiedzieć, że istotniejsza od treści, bo myślę, że to Ducato wcale nie jest złe. Gdzie Marcinek zacumował? Szukamy, szukamy, szukamy. Frędzi, do mnie! Może mnie Frędzi usłyszy, nie? O, coś słyszę, coś słyszę. Coś słyszę, ale nie jestem pewny. Aha. Coś słyszę. Panowie policjanci, dobrze w sumie, że pilnują porządku. O ja, tutaj to tam się idzie dalej uliczką. A tu znowu dochodzi do... O, mewa. Cześć, mewa. O, proszę bardzo. Mewa patrzy, ogląda. O, przyszli ludzie. Pooglądam ich.